Jingle bell, bell, bell.
Hej, witam Was w pierwszym odcinku z oglądania Musical.ly z y, widzów, y, więc zapraszam do oglądania.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's
A więc pierwszą osobą, której obejrzę Musical.ly, jest to Lady Misia. Oczywiście, jeśli chcecie być w odcinku, to po prostu napiszcie, bo akurat w komentarzu oczywiście, bo akurat te osoby są z Facebooka, bo <laughs> nie będę już nagrywał oddzielnego filmiku, po prostu ten, kto chce być w tym odcinku, więc no teraz jak napiszecie w komentarzu, to wylosuję i po prostu zobaczę, więc zaczynamy.
She's my best friend. Break her heart, I'll break your face.
E, powiem Wam, że bardzo lubię takie świąteczne klimaty. E, tą piosenkę już dużo razy widziałem, lecz ona mi się <laughs> bardzo podoba i jest taka po prostu, bo no po prostu mi się podoba. A więc drugim Musical.ly także jest, musicali jest także Lady Misi, więc myślę, że możemy y, już zobaczyć.
There goes the alarm, alarm, alarm. There goes the alarm, ringing in my ear. Like somebody said, don't you trust him now? Take it from me, babe. What did you expect? Now you're lying here, knowing where he goes.
Fajnie zrobione, chociaż no, oświetlenie mogło być lepsze, ale pomijając ten fakt, po prostu piosenka mi się tak średnio podoba. Ta pios- to znaczy na początku mi się podobała, ale mi się przesłuchała. Śmiesznie się złożyło, tak by the way, zapomniałem o ocence Lady Misi. Myślę, że te dwa musicale oceniam tak na siedem na dziesięć. Są to szczere oceny, nie będę tutaj mówił każdemu na dziewięć, dziesięć, po prostu wyrażam swoją opinię. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. No i tyle, więc przechodzimy do kolejnej osoby. A więc kolejną osobą jest Idzia Ok i przechodzimy do oglądania.
Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah.
E, nie, bardzo mi się podoba, no. To akurat, y, no po prostu mi przypadło do gustu, piosenka fajna, chociaż samej osoby Justin Biebera jest taka mi y, neutralna, ale piosenki ma bardzo fajne, więc y, dla mnie to jest y, wszystko na plus. Y, oświetlenie, sam, sama choreografia ciała i wszystkie te przejścia. A więc kolejnym musicalem oczywiście też Idzi Ok jest y, to musicali, które zaraz obejrzymy, więc oglądamy.
Listen to it on Z one hundred.
Hot and dangerous. If you're one of us, then roll with us. Cause we make the hipsters fall in love when we got our hot pants on and up. And yes, of course we does. We run in this town.
To Musical.ly, muszę przyznać, że wyszło jej lepiej pod względem tych wszystkich ruchów, właśnie przejść i choreografii, jak to mówiłem przeszły, w przeszłym Miusical.ly. Ale piosenka za to mi się bardzo nie podoba, jakoś mi po prostu nie wpadła do ucha, tak wpadła i wypadła. Ale bardzo fajne ruchy, no już ci powo- już myślę, że nawet jest już po prostu tak good, good, good job. Znowu zapomniałem o ocence. Tutaj ocenka jest dosyć, dość, to znaczy dość wysoka, jest wyższa od poprzedniej, bo jest to osiem i pół, myślę, że to jest dobra ocena. Gdyby była inna piosenka, to byś spokojnie weszła na dziewiątkę, chociaż nie no, byś weszła na luzie, ale właśnie ta piosenka, ale myślę, że wyszło y, fajnie, więc no. Przechodzimy do ostatniej osoby. A więc ostatnim musicalem, niestety ostatnim jest Musical.ly yy, dziewczyny Liz, podłoga E, podłoga K. Ym, no, ona ma kanał na YouTube, zresztą w komentarzu przypnę ten komentarz, jakby jakiś yy, napisała, yy, bo nie wiem, czy napisze, to przypnę ten komentarz, żebyście wiedzieli, że to ona. E, w ogóle, co jeszcze? <laughs> No możemy chyba już oglądać, mam nadzieję, więc oglądamy.
I hear your heartbeat to the beat of the drums. We're gonna die.
Powiem wam, że na początku byłem pewien, <laughs> że to u mnie tak, wiecie, tak pip, pip, no, no po prostu byłem pewien. Ale myślę, że ten y, ze samą Chloe oceniam tak dziewięć na dziesięć. Nie wiem dlaczego dziewięć, a nie dziesięć. Y, myślę, że y, no, no nie wiem, po prostu dziewięć daję. No wiecie, że jestem szczery aż do bólu. Nie wiem, po prostu dziewięć, nie. Tak więc ogólnie już będę kończył ten odcinek. Y, oczywiście możecie zostawić mistrzowską łapkę w górę. Miły komentarz oczywiście, negatywne też mogą być, ale <laughs> żeby było ich mniej, no najlepiej jakby było, nie? I poza tym jeszcze, jeśli chcecie wystąpić w kolejnym odcinku, to napiszcie swoją nazwę w komentarzu, ja wylosuję trzy osoby i oczywiście zrobię drugi odcinek, o ile będzie dość duża aktywność pod tym, bo nie wiem, czy Wam się taka seria spodoba. Więc dzięki za oglądanie, buźka, pa!